Historia Biblii. Przewodnik po wystawie w opracowaniu Andrzeja Kurpiewskiego. Są tu omówione eksponaty z kolekcji Dariusza i Lidii Ziarnkiewiczów. Rozdział 16. Jan Hus. Spraw, które będziemy teraz omawiać, nie sposób należycie ocenić, jeśli się zapomni o europejskim tle. Średniowiecze dobiegało kresu. Uniwersalne autorytety papiestwa i cesarstwa znajdowały się w zaniku. Brały górę odrębności narodowe i nowe siły społeczne zmagające się ze starym porządkiem feudalnym. Rządy w Cesarstwie Rzymskim sprawował Zygmunt Luksemburczyk, prawnuk Kazimierza Wielkiego i niedoszły król Polski po Ludwiku Węgierskim. Cesarz rzymski Zygmunt Luksemburczyk słynął z tego, że dopasowywał swoje postępowanie do okoliczności. Na przykład raz podczas oficjalnego wystąpienia oświadcza: Zatrudniać się zjednoczeniem Greków nie ma potrzeby, bo Grecy jedną z nami wiarę wyznają. Porodami tylko i pojmowaniem żon od nas się różnią, czego im wcale za złe mieć nie można. Kapłani bowiem greccy na jednej żonie przestają, łacińscy po 10 i więcej ich trzymają. Tak zapisał Jan Długosz, a cytuję za Pawłem Jasienicą, Polska Jagiellonów. Nieco później w Łucku, witając się ze zgromadzonymi, wyniośle pomija prawosławnego biskupa. Ruch husycki dawał wyraz tendencjom, które w owym czasie miały w Europie wymiar powszechny, a były one związane nie tylko z wcześniejszą działalnością Jana Wiklifa. Duch buntu skierowany był przeciwko bogacącym się kosztem ludu nielicznych wielmożów, do których zaliczało się też duchowieństwo. Ponieważ tak w Czechach, jak i w Polsce do klasy bogaczy zaliczali się głównie osadnicy niemieccy. Ruch husycki zwracał się przeciwko całokształtowi takiego porządku. Wrogi był zatem zarówno papieżowi, jak i cesarzowi.
Jednym z powodów tego ruchu było też bogactwo i roszczenia polityczne kleru. Już Wycliffe zwalczał w swoich pismach i publikacjach papiestwo oraz rozpustne i żyjące ponad stan duchowieństwo, które zwał cesarskim. Żądał od księży ubóstwa i wyrzeczenia się wszelkiej władzy. Nie występował on przeciwko świeckim wielmożom, oczekując od nich raczej, że to oni zaprowadzą porządek w tej kwestii. Hus stworzył własny program reformy Kościoła i obrony czeskich interesów narodowych, który zyskał szeroką popularność wśród mieszczan, chłopów i drobnego rycerstwa. Popierali go również niektórzy feudałowie i niższe duchowieństwo, a także król Czech Wacław IV oraz czeska księżniczka Anna, królowa Anglii, żona Ryszarda II. Ośrodkiem działalności Husa od 1402 roku stała się kaplica betlejemska w Pradze, w której propagował on czeskie, a nie łacińskie nabożeństwa. Wkrótce jego kazania zaczęły przyciągać tłumy i Hus został przywódcą narodowej czeskiej frakcji, domagającej się natychmiastowych reform w kościele, m.in. zmian liturgicznych, komunii pod dwiema postaciami, chleba i wina, a także powrotu Kościoła do surowych i prostych zasad pierwotnego chrześcijaństwa. Odrzucając autorytety kościelne, Hus uznał Biblię za jedyne kryterium wiary, Kościół zaś wyłącznie za ciało mistyczne, którego głową jest Jezus Chrystus, a jego członkami wybrani przez Boga sprawiedliwi. Sytuacja w Kościele stała się tymczasem alarmująca. Rządziło wówczas jednocześnie aż trzech zwalczających się papieży: Jan XXIII, Grzegorz XII i Benedykt XIII. Był to czas tzw. Wielkiej Schizmy Zachodniej. Husa oburzała sprzedaż odpustów przez jednego papieża, aby uzyskać pieniądze na walkę z innym, konkurencyjnym papieżem. Wezwany do Rzymu Hus odmówił stawienia się na procesie i z tego powodu cała Praga została ukarana papieskim interdyktem, czyli zakazem udzielania sakramentów. Pod presją opinii publicznej Hus zadecydował w październiku 1412 roku, że opuści Pragę. Przeniósł się do południowych Czech, gdzie znajdował schronienie w zamkach swoich zwolenników. Kolejne 2 lata były okresem intensywnej aktywności literackiej Husa.
Hus popierał walkę Polaków z zakonem krzyżackim, przesyłając królowi Władysławowi Jagielle list gratulacyjny z okazji zwycięstwa pod Grunwaldem. Zwycięstwo nad zakonem krzyżackim sprawiło Husowi wielką radość, której, jak pisał, ani pióro, ani głos nie potrafiły jej wyrazić. Ponadto uważał, że dokonało się ono za sprawą Jezusa Chrystusa. Antypapież Jan XXIII pod naciskiem cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego, króla Węgier, Niemiec, Włoch i Czech Zygmunta Luksemburskiego zwołał w 1414 roku sobór w Konstancji. Miał on zakończyć tzw. Wielką Schizmę Zachodnią, która ciągnęła się od kilkudziesięciu lat i sprawiała, że w kościele bywało jednocześnie po dwóch, a nawet jak za czasów Husa trzech papieży. Sobór usunął schizmę, wyznaczając na papieża Marcina V. Janowi XXIII, którym był Baltazar Kossa z Neapolu, udowodniono 55 poważnych zbrodni, za co skazano go na 3 lata ciężkiego więzienia. Uczestnicy zjazdu w Konstancji nie rozstrzygnęli innej, niezmiernie ważnej dla katolicyzmu kwestii nieomylności papieża. Wprawdzie Marcin V ogłosił dekret zakazujący odwoływania się od postanowień papieża, uznając jego nieomylność, ale kwestia ta była przedmiotem sporów jeszcze długo potem. Na przykład na soborze rozpoczętym w Bazylei w 1431 roku. Ostatecznie dopiero od roku 1870 nikt nie mógł podważyć postanowień papieża, nawet Sobór Powszechny. Na sobór w Konstancji zaproszono również Husa, aby wytłumaczył się ze swoich domniemanych błędów. Hus, obawiając się o swe życie, odmówił. Jednak pod naciskiem antypapieża Jana i z gwarantującym mu bezpieczeństwo listem żelaznym od króla Zygmunta zgodził się pojechać do Konstancji w listopadzie 1414 roku. Tam na polecenie króla został podstępnie uwięziony, a następnie oskarżony jako heretyk i zwolennik Wiklifa.
Został aresztowany, ponieważ list żelazny uznano za ważny tylko wobec władzy świeckiej, a nie kościelnej, co wywołało powszechne oburzenie w Czechach. List żelazny anulowano, dlatego że cesarza zdołano przekonać już przed rozprawą, że Hus jest heretykiem i nie należą mu się żadne prawa. Los Husa był już przesądzony, ponieważ większość uczestników soboru uważała go za niebezpiecznego heretyka. Jednym z tego powodów było negowanie przez Husa boskiego pochodzenia władzy papieża. 6 lipca 1415 roku Hus został żywcem spalony na stosie poza murami Konstancji. Umarł, śpiewając Kyrie eleison, Panie zmiłuj się, a heroiczna śmierć umocniła przekonanie o jego świętości i niewinności wśród jego zwolenników. Na miejscu kaźni znajduje się dziś pomnik upamiętniający jego śmierć. W następstwie spalenia na stosie Jana Husa wybuchło powstanie w Pradze, które ogarnęło całe Czechy i stało się początkiem wojen husyckich. Gdy po trzech ekspedycjach krzyżowców papiescy przywódcy zwątpili w pokonanie wrogów przemocą, uciekli się do dyplomacji. Na soborze w Bazylei zawarto układ, na mocy którego zagwarantowano Czechom wolność sumienia. Czesi postawili cztery warunki pokoju: wolność głoszenia Biblii, prawo wszystkich wiernych do spożywania chleba i wina podczas komunii, prawo używania języka ojczystego podczas nabożeństw i wyłączenie duchowieństwa ze wszystkich urzędów świeckich, a w przypadku przestępstw jednolite sądownictwo dla osób duchownych i świeckich. Władze papieskie w końcu zgodziły się przyjąć wszystkie cztery punkty podane przez husytów, pozostawiając jednak soborom, to jest papieżowi i cesarzowi, prawo do interpretowania tych punktów, to znaczy określania ich dokładnego znaczenia.
Mając prawo interpretowania owych punktów, jak również Biblii, papież mógł tak przekręcić ich znaczenie, by służyły jego własnym celom. Wielu Czechów, przewidując utratę wolności, nie zgodziło się z zawartym przymierzem. Powstały rozłamy i niesnaski, które doprowadziły do bratobójczych walk. W tych czasach ukształtował się w Czechach odrębny kościół taborycki, który udzielał wiernym komunii pod dwiema postaciami i który uznał Husa i Hieronima z Pragi za męczenników, a następnie stopniowo stworzył doktrynę podobną do późniejszego kalwinizmu. Wyznawcy tego kościoła to znani w Polsce, w Niemczech i wielu innych krajach bracia czescy, a później bracia morawscy. Kościół husycki odrodził się w Czechach w 1920 roku, a wspólnoty braci morawskich nadal istnieją w wielu krajach świata. Janowi Husowi przypisuje się powiedzenie o święta naiwności, wypowiedziane ponoć przez niego na stosie, a odnoszące się do starej kobiety, która pobożnie pomagała podkładać chrust pod jego stos. Husyci w Polsce. Poglądy podobne do husyckich były także głoszone w Polsce. W 1398 roku we Wrocławiu spalono Stefana, który głosił, że każdy uczciwy człowiek świecki może udzielać sakramentów oraz odmawiał posłuchu niegodnie postępującym duchownym. Gdy do Wrocławia dotarła wieść o męczeństwie Husa, zaostrzyła ona panujące tam od dawna już napięte stosunki. Spór między Radą Miejską a plebsem wyładował się 18 lipca 1418 roku w tzw. Krwawy poniedziałek. Krytycznego dnia lud uderzył na ratusz. Schwytanych rajców ścięto mieczem przed ratuszem. W 1420 roku cesarz Zygmunt Luksemburczyk skazał na śmierć 20 przywódców tego powstania. W tym samym roku we Wrocławiu publicznie spalono na stosie trzech czeskich husytów.
Prekursorem tolerancji religijnej w Polsce był zmarły w 1435 roku Paweł Włodkowic z Brudzenia. Kapłan katolicki, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, obrońca interesów Polski podczas soboru w Konstancji. Głosił, że nikomu nie wolno zaczepiać, zwłaszcza pod pretekstem szerzenia wiary, innowierców żyjących spokojnie we własnym państwie. Narody pogańskie mają prawo do zachowania swych wierzeń. Dlatego dziś Rzecznik Praw Obywatelskich przyznaje nagrody imieniem Pawła Włodkowica występującym w obronie praw i wolności nawet wbrew zdaniu większości. Jako cesarz rzymski Zygmunt Luksemburczyk w 1420 roku przyznał Krzyżakom zagarnięte przez nich siłą ziemie polskie. Chciał w ten sposób rozpalić konflikt Polski z zakonem, a tym samym odciągnąć Polaków od zainteresowania sprawami czeskimi. Osiągnął to, że w Polsce odezwały się silne sympatie dla husytów. Jeszcze w tym samym roku Czesi ofiarowali Jagielle koronę czeską, której on za radą biskupa Zbigniewa Oleśnickiego nie przyjął, aby nie być obciążonym zarzutem wspierania herezji. Koronę tą przyjął natomiast wielki książę litewski Witold, a potem Kazimierz Jagiellończyk. W 1433 roku pułki polskie i czeskie razem wyruszyły na północ przeciwko Krzyżakom i doszły aż do Bałtyku. 5 lat później oddziały polskie pod dowództwem Jana Tęczyńskiego i Stanisława Ostroroga wspierały Czechów w walce przeciwko Habsburgom i obroniły Tabor. Szczególnie żywe sympatie dla Czech i dla nowych poglądów religijnych okazywano w Wielkopolsce. W 1438 roku niekoronowany władca Polski biskup krakowski Zbigniew Oleśnicki zawiązał konfederację korczyńską w celu obrony wiary katolickiej przed herezją. Konfederacja była wymierzona przeciwko opozycji szlacheckiej sprzyjającej czeskiemu husytyzmowi. Sygnatariusze konfederacji zobowiązali się do walki z każdym, kto by błędy kacerzy szerzył.
Odpowiedzią na jej zawiązanie była konfederacja Spytka z Melsztyna, skierowana przeciwko biskupim rządom. Po brutalnej śmierci Spytka Melsztyńskiego w bitwie z obozem Oleśnickiego pod Grotnikami nad Nidą skuteczny opór Oleśnickiemu stawił później Abraham Głowacz ze Zbąszyna. Stronnicy biskupów zbrojnie oblegli Zbąszyn i zmusili mieszczan do wydania 5 księży husyckich, który potem publicznie spalono na stosie. Pomimo surowości prześladowań nauki Husa nie przestały się w Polsce szerzyć. W 1439 roku kanonie świętego Floriana na Kleparzu w Krakowie objął ksiądz, dziekan Wydziału Sztuk Wyzwolonych Uniwersytetu Krakowskiego Jędrzej Gałka z Dobczyna. Rozpowszechniał on dzieła Wiklifa i inne heretyckie pisma, a wśród nich inwektywy na papieża, duchowieństwo i wystąpienia przeciwko posiadaniu majątku przez Kościół. Później przystał on do husytów, lecz jego poglądy bliższe były późniejszym naukom Lutra. Zostały po Jędrzeju liczne pisma, wśród których jest napisana po polsku piosenka Centilena Vulgaris. Oto kilka strof z niej. Cesarscy popowie są antychrystowie, ich moc nie od Chrysta, a od antychrysta, z cesarskiego lista. Chryste, przez twe rany racz nam dać kapłany, iżby prawdę wiedli, antychrysta grzebli, nas k Tobie przywiedli. Za Krzysztofem Baczkowskim Dzieje Polski późnorenesansowej. Poglądy zbliżone do Husa propagował w Polsce także wojewoda poznański Jan Ostroróg, żyjący w latach 1436-1501. Podkreślał on podległość Kościoła władzy świeckiej, sprzeciwiał się płaceniu świętopietrza, żądał przy tym poprawy moralnej duchowieństwa. Krytykował też samo papiestwo. Oto cytat z jego wypowiedzi. Rzym wybiera corocznie znaczne sumy pod pozorami wiary i pobożności, a właściwie przez utrzymanie ludu w przesądach.
Papież udaje, iż obraca swe dobra na budowanie kościołów, lecz w istocie używa ich dla wzbogacenia swych krewnych, na dwór, na stajnie, że nie powiem co gorsze. W 1467 roku Kazimierz Jagiellończyk zakazał głoszenia papieskich wezwań do krucjaty przeciwko husytom oraz zbierania składek na ten cel. Legat papieski Rudolf donosił do Rzymu: Polscy duchowni i świeccy sprzyjają herezji. Wielu między panami szlachtą jest nią zarażonych. Wielu kacerskich duchownych w Czechach jest polskiego pochodzenia. Za Pawłem Jasienicą Polska Jagiellonów. Z rozkazu papieża Marcina V każda miejscowość, która przyjęła husytę, miała być objęta interdyktem. Często reakcja na takie zarządzenie była taka jak w Brześciu Kujawskim. Miasto odpowiedziało biciem na wszystkie dzwony i demonstracyjnymi nabożeństwami we wszystkich kościołach.